Siemaneczko, z tej strony SajfeR, ze mną jest Toluś.
Siemka.
Witam w drugim odcineczku z Leca. Jak widzicie, kupiliśmy drugi siewnik. I teraz tak, jedziemy siać. Ło, się rozpędziłem. Dobra, i teraz tak. Sprzedajemy wszystkie pola, jakie mamy, czyli tak. Lecimy od jedynki, tak? Które my tam mamy? Zaraz, o. 24 poszło. 29 poszło i 38. Tak, a kupujemy 28 i... Kurde. 28 na razie weźmiemy, co?
Dobra.
Dobra, 28. Dobra. Możemy jechać.
Wiemy.
Co siejemy? No nie wiem, może rzepak na początek.
Okej. Kurwa, który teraz jest ten rzep?
Ten kwiatek, tak jakby.
Te kwiatki.
Tak jest. Ale cisza się zrobiła. <laughs>
No nie wiem, bo u mnie to się tak tnie, że wiesz, ja to tak tylko się domyślam. <laughs>
No bo ja mam, tak jak mówiłem wcześniej, mam wyciszony mikrofon, bo mnie za głośno słychać.
No, no, no.
Dlatego może u ciebie mnie może ciąć.
No wiesz, nie wiem, czy ty kiedy ty gadasz, czy ty w ogóle coś gadasz, bo... Raz albo cię w ogóle nie słyszę, albo... Albo tak tnie, jakby cię przerywało, nie? <clears throat> Albo ja mam ping, nie wiem. Nie wiem.
Nie, już ci mówiłem.
Ale lagów nie mam, chyba pingu nie mam.
Później trzeba będzie to z silosów posprzedawać. Bo chyba po 8 ton.
<laughs> Tomek.
Co?
Może Airtraga? <laughs>
<laughs> Mam go jeszcze, tego naszego.
No ja też. Ale tamten to był dziki, kurwa.
Dobry był.
No zajebisty. Jakżem poprzerabiał te ceny, to człowieku, ceny mówię, wartości. Było tak, że kurwa, kurwi rudze to jeden ten pasek zrobiłeś do przodu, kurwa, i koniec. <laughs>
No.
Ale przynajmniej to było coś, a nie kurde wjechał, napełnił siewnik, kurwa, i 10 pól zasiał, kurwa, pół mapy prawie.
Tak, to też takie trochę nie halo. Kurwa, jak tu siać? A ja...
W tej chwili ja powinienem mieć już przynajmniej gdzieś z 30%.
Masz?
93.
Ja 86.
Kurwa, dopiero... Ja pierdolę. Człowieku. Jeszcze nie ma 93. O, dopiero pykło.
Ale to brudzenie zmniejszyli, nie?
Ale tylko w ciągnikach. W maszynie to się zaraz brudzą.
Bo kurde, to jest maszyna, człowieku, no to właśnie dobrze.
No ja wiem, no ale kurde. Lekko wyjedziesz orać ten. Ciągnik cały czysty, a pług już taki zajebany.
A no właśnie, właśnie w pługu to jest zdupczone, bo na przykład w siewniku to dobrze, bo tam się jak na przykład się kurzy, to masz moment zarypany, nie?
No.
Tam agregat. Ale właśnie pług...
Rozsiewacz fajnie powinien być tak na biało, kurwa, zajebany.
Człowieku, u mnie pług jest z 2008 roku, nie? I tam są brudne tylko skiby, kurwa.
No.
Przez tyle lat. <clears throat> Nie zakurzył się nawet, nie było gdzie.
No jak coś tam się zakurzy, to deszcz opłucze i tyle.
No to jak deszcz spadnie, to już nie ma tego. <laughs>
No.
Nie, pług to właśnie jest zdupczony trochę tutaj w tym LS-ie. Cały ten LS jest zdupczony, a żadnego patcha nie ma, nie? Kurwa, takie pole w 13.
Patrzcie na lusterko.
Takie pole w 13 to byśmy to moment, już by zasiane było.
No, człowieku.
Kurwa, poznaniakiem.
To jak ja mówiłem wcześniej, czy to w poprzednim odcinku, że w 13 kurde takie pole co jest, to byśmy bizonem kurde szybciej skosili jak tutaj tym niuchem.
No, tym dużym.
No. No i...
Nie wiem dlaczego, jakoś ta skala jest taka większa, czy coś jakoś tak kurwa. A na tej minimapce to patrz, my jesteśmy we dwóch i pleca, cała minimapka zawalona, nie?
No. No, dlatego właśnie mówię, że mieliśmy trochę więcej pieniędzy, żeby kupić trochę lepsze te maszyny, bo tymi małymi to byśmy to przez cały odcinek robili i gówno byśmy zrobili.
No.
Ty, oglądałeś Lucina ten odcinek?
Nie.
Ty.
Nie.
<laughs> Jakiś koleś się tam pytał, czemu ja nie gram. <laughs>
<laughs>
Kurwa, czaisz to?
Ale co, pod komentarzem?
Tak.
Co za koleś. To on chyba nie wie, o co chodzi w ogóle tutaj w tym wszystkim. <laughs>
Ale wiesz, czuję się sławny. <laughs>
Eee.
<laughs>
Człowieku, 88%.
Tak, jak się ludzie u niego już o mnie pytają, to już... Ale patrz, no zauważ, siedzieliśmy tam na TS-ie, było po 30 osób prawie, nie?
No.
Wyszliśmy i nie ma nikogo.
Sama administracja tylko.
No.
No człowieku, ja cię wyprzedzam.
<clears throat> Masz więcej garów. <clears throat>
No.
A ja lubię...
Kurwa, jeszcze klin? Skąd on się tu wziął?
No bo tu jest to pole klinowate, to co ja to...
No i zobacz, ciągnik czysty, a ten siewnik cały zajebany. A ten, miałem mówić, w rozsiewaczu fajnie powinni zrobić ten, taki biały kurwa, ten brud.
No. Musisz jechać za mną.
Albo ty już odjedź.
Ale z tą trójką to mi się podoba tutaj. To jest dobrze zrobione.
Z jaką trójką?
No z biegami. Ogólnie z tempomatem, nie?
Aha, tutaj. O.
To mi się podoba, kurwa.
Dobra, jedź może ty pierwszy.
Nie mam kogutów, nie mam co włączyć. Tyk, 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 tyk.
No akurat kierunki były. <laughs>
On?
No a nie?
Gdzie?
No jedynka, dwójka, trójka.
O kurwa, są kierunki. <laughs>
Przecież to jest 15, nie 13. Dobra, to co? Jeszcze można by było coś porobić na tym odcinku, ale co? <laughs> Najwyżej możemy pojechać sprzedać.
Ło!
Ale cię miotło.
Deska zarzuciło. Kersze by się przydało.
Mhm, zaraz kupię.
Masz?
Nie, nie, zaraz kupię.
Pod drzewo obciążnik i chuj, jak ja robię u siebie w chacie. Mam taką akację na środku i tam jest obciążnik od tura leży i chuj.
No kurde.
Fajnie ten Deutz, podoba mi się. Kurde, aby tu jeszcze ruchoma ośka była i modorki, to ja bym nie pobierał wcale modów.
To jest zabrane, ale ty nic nie trzymasz, nie?
No. Muszę go wyporelować, bo wyporelować.
Dobra, daj mi, żeby widzieli, co ja robię, a nie?
Masz, kurwa, o kurwa, na drzewo weź. Jaki ja mam nick w ogóle? To już masz pojebca pewnie.
<laughs> Nie, to już.
Umyj tam obciążnik, jak już jestem. Umyj mi dupę, bo mam brudną.
Chodź. Obróć się. <laughs> Dobra.
Usrałem się i...
Dobra, Tomek, bierz te przyczepy i jedziemy sprzedawać.
Jakie przyczepy?
W sumie to ja wezmę je. Albo daj jedną, ty jedną, ja i polecimy na dwie.
Odpinanie przyczep też jest fajne. Nie jak w 13 kurwa wszystkie się odpinały.
Nie, w 13 było normalnie już. To w dziewiątce było rude.
Gdzie? Dupa.
W dziewiątce pamiętam, czy było shifta przytrzymać.
Co ja może ja mówię o 11 kurwa? Nie wiem, w jakimś LS-ie to było tak sypane.
Ta, w 11 już chyba było, że ten, trzeba było shiftem.
To bierzemy.
No wszystko. <laughs>
Pszenicę? Ale jej dużo kurwa, 40%.
Kury.
Gdzie jedziemy? Gdzie to najdroższe? Patrz, bo mi się nie chce.
Tutaj zaraz za chatę.
Tu? To tu gdzie zawsze, to jedziemy.
No. Nie będziemy się bawić. Zrobimy dwa kursy. Jeszcze kukurudzę i rzepak.
Tam się coś nie goli, już żniwa zaczynają, patrz jeszcze stoi, nie?
<laughs>
Nie?
Ale ciśniesz!
A mówię do niego, a ten nie słyszy, nie? No chuj.
Co? No usłyszałem, że sąsiad nie zgolił.
<laughs> Odpowiedziałeś coś?
No.
No pa, ja nie słyszałem, nie? Popchaj trochę, bo to słabe jest.
Nie blokuj drogi.
No?
Nie blokuj drogi. <laughs> No, patrzcie go, kurwa. A ja też dam kierunek.
O kur...
<laughs>
Sorry.
Człowieku, coś zaczęło mnie znowu wciągać. <laughs>
No fajnie się gra. No. Czekam na ciebie.
Jedź, jedź, bo ja i tak szybciej. Zjedź na prawo, a nie środkiem ciśniesz.
Co?
Na prawo, a nie środkiem. Nawet w lusterku cię widzę.
Nie widzisz, tu jest linia ciągła? Podwójna? <laughs>
Ale człowieku, gary tu chodzą.
Ej, hamulce też poprawili, skurwysyny. Gdzie się pchasz?
Chyba wszystko tam już zostało, tylko ten. Weźmiesz ten. Kukurudzy i...
Tak. Wyczuwam, że wziąłeś normalny.
No średni, no. Na łatwym jest chyba coś koło 15 ton, na tym średnim jest coś koło 8, a na trudnym nie ma nic. Jeśli dobrze pamiętam. Toluś tylko śmignął tam w lusterku lekko. <laughs> O, pod górkę słabniemy.
Te lusterka też tak dziwnie poustawiane są.
Teka i fotel to powinno być jak w ETS-ie.
Ta.
Nie?
Tak jest.
Ja mam w ogóle wyłączone te lusterka, muszę je włączyć, kurwa, bo... Dobrze, że nie słyszysz, jakie partyzanty idą.
Przecież to burza u ciebie szła. <laughs>
Burza to swoją drogą.
Ale te lusterka dygają. Dobra, to co to masz? Dawaj, szczepiamy je. Odczep twoją. <laughs> Że tak powiem, będziemy przesiewać rzepak. <laughs>
Z tyłu? Dobra, chuj.
Nie, to masz.
No, o kurwa, co?
I przesiewamy rzepak. <laughs>
<laughs> Nie, wejdziemy na przyczepę, będziemy rozgarniać.
Nie, rozgarniać tam szybko.
Ale załapałeś, o co mi chodziło?
Tak.
<laughs>
No to było dobre, te człowieku pół dnia, żeby się brechtali, kurwa, z tego. <laughs> Dobra, mów, bo ja z kabiny.
Ale czekaj.
Mów, czy tam daleko cofać, czy dobrze.
Nie zapomnę tego dnia. Cofaj, cofaj. Nie wiem, chyba zapnie. Stój, kur.
Zapił. Dobra. To co? My kończymy ten odcineczek. W następnym odcineczku najprawdopodobniej będą żniwa. No bo to tak jak zawsze jest ten początek, to trudny, to musimy parę razy powtórek zrobić, żeby się wybić, żeby mieć lepsze maszyny, żeby coś nowego było.
A?
<laughs> Tak więc na razie, do następnego.
Na razie.